Opuszeczki zjadłam właśnie koło szklarni rosną. Zobaczcie, jakie ładne. Czerwioniutkie. Katarzyna zaczyna filmik z pełną buzią. <laughs> Chodźcie do szklarni, słuchajcie. Na poprzednim odcinku oprowadziłam was po całym ogrodzie warzywnym. Pokazałam wam, jak rosną ogórki na podporach, opowiedziałam o pomidorach. Pokazałam nawet maliny, wszystko, wszystko macie. Także jak nie oglądaliście tamtego filmiku, to ja zachęcam do tego, żeby sobie go obejrzeć. Nie wiem, kiedy to oglądacie. Ja się cieszę, że dzisiaj nie jest tak upalnie i wchodzimy właśnie porobić sobie w szklarni, bo ostatnio są takie upały, że ciężko jest wytrzymać w szklarni. Dzisiaj, jak nagrywam ten filmik, jest 11 czerwca, bo to też często pytacie, kiedy są nagrywane te filmiki. W szklarni, tutaj w tym miejscu, jesienią był wsadzony czosnek oraz ozima cebula. I jak już widzicie, nadszedł czas na zbiory. Zobaczcie, jakie piękne cebule już o tym czasie. Także jeżeli gdzieś tam zastanawiacie się, czy warto na jesień sobie wsadzić do szklarni cebulę i czosnek, to ja wam bardzo polecam, bo czosnek to ja też już mam bardzo ładny. Do ogórków małosolnych czy do jakichś tam kiszonych rzodkiewek, to on już się świetnie nadaje. To był czosnek harnaś. Mogę go tutaj urwać, żeby pokazać, jak wyglądają ząbki. I słuchajcie, no elegancko, pachnie wyśmienicie. Piękne, ładne, zdrowe ząbki. <laughs> Jak to zrobiłam, że ten czosnek i cebula tutaj jest i ile rosną i kiedy dokładnie, tam wszystko już wam opowiadam. Czosnek i cebula ozime uprawiane w gruncie też się świetnie sprawdzają. W ogrodzie przydomowym czosnek i cebula ozima też już jest ładna, ale jeszcze nie jest taka dojrzała, jeszcze szczypior nie obsechł. Dopiero teraz właśnie tak mają tą fazę takiego dużego wzrostu. Czosnek, jeżeli chcecie uprawiać w szklarni, to jak najbardziej wam polecam, bo sami widzicie, na początku czerwca już jest on dojrzały. Można zbierać i wykorzystywać go już do swoich przetworów, czy po prostu do zjedzenia. Na pierwsze majówkowe masełka czosnkowe do grilla też by się pewnie nadawał, ale bardzo ważne jest to, żeby zachować termin sadzenia. O ile w gruncie sadzimy czosnek i cebulę ozimą dopiero gdzieś tam od późnego października, nawet w listopadzie, nawet czasami możecie w grudniu sobie wysadzać, o tyle w szklarni absolutnie nie można sadzić wcześniej niż w listopadzie. Dlatego, że w szklarni nawet nocą temperatura jest taka sama jak tutaj na zewnątrz, ale w środku, jak zamkniemy tą szklarnię, to temperatura jest dużo wyższa i ten szczypiorek pojawia się bardzo wcześnie.
A tego nie chcemy, ponieważ zimą, jak nie ma słońca, to w szklarni jest taka sama temperatura jak na zewnątrz. I przychodzi na przykład takie minus 15 w nocy czy minus 20 i nam ten szczypiorek po prostu zaczyna przymarzać. I to jest niekorzystne bardzo dla roślin cebulowych. Chodzi o to, że cebula i czosnek przez zimę mają się jedynie co to ukorzenić. A ten szczypiorek, który się pojawia na wiosnę, on się ma pojawić właśnie na wiosnę, a nie jesienią jeszcze. Bo jak w poprzednich latach uprawiałam cebulę i czosnek w szklarni, to sadziłam w ten sam dzień, co w gruncie i to było niedobre, bo tutaj na początku zimy to fajnie było, bo mogłam sobie zbierać świeży szczypiorek z mojej cebuli, ale jednak te zbiory nie były aż takie zadowalające, jak właśnie zrobimy to później. Szczególnie chodzi tu o czosnek, bo cebula to tam jeszcze sobie poradzi. Cebula tego szczypioru ma więcej. Zobaczcie tutaj, jak się muszę siłować, żeby go wyrywać. W ogóle, jeżeli macie ochotę zakupić sobie takie koszyki, to w zeszłym roku na moją prośbę Polska Stolarnia z polskiego drewna i tak dalej zaczęła robić właśnie takie koszyki do zbiorów. One są mega fajne, mega wygodne. Ten już ma właśnie pełen rok i są o tyle fajne, że właśnie tutaj mają tą siateczkę, że ta cała ziemia, która jest przy zbiorach, to sobie opada i dodatkowo można podejść sobie pod kran, włożyć, opłukać wszystko, wstrząsnąć tą wodę i iść takim czystym, już oczyszczonym warzywem do domu. Dobra, tutaj w ogóle pomidorek koktajlowy, zobaczcie, jak pięknie kwitnie. Naprawdę ma tych kwiatków bardzo dużo. O, zobaczcie, jaki ładny czosnek. Piękny, zdrowiutki, duży. Katarzyna, brawo, brawo. Trzeba się pochwalić, poklepać. Kto nas lepiej pochwali, jak my sami. Zobaczcie, jaki piękny, zdrowy. Bardzo ważne też jest, żeby w marcu i przez całą zimę w szklarni dbać o to, żeby była wilgotna ziemia, bo cebula i czosnek wymagają takiej nieprzemoczonej gleby, ale jednak cały czas wilgotnej. Zwróćcie uwagę na to, że jak sadzimy czosnek i cebulę tą późną jesienią, to przez całą zimę i bardzo wczesną wiosnę non-stop jest ta ziemia taka bardzo fajnie przemoczona. I tak samo musi być w szklarni. A w szklarni to w ogóle no zawsze musimy podlewać, ale jeżeli uprawiacie te cebulowe, to tym bardziej. Chodźcie tu głębiej zobaczyć, jak to wygląda, póki to wyrwę. Także słuchajcie, jeżeli w ogóle chodzi o takie zabiegi odnośnie cebuli i czosnku posadzonych jesienią, no to posadzimy sobie, tu ziemia akurat była w ogóle wypełniona też kompostem, bo w tych grządkach już połowa ziemi została, także na jesień był dany kompost, na to były właśnie posadzone gdzieś tam pod koniec listopada cebule i czosnki. Następnie przez całą zimę, co tam gdzieś tam przyjeżdżałam tutaj, no to po prostu chlust wody. I później na wiosnę, gdzieś w okolicach lutego, oczywiście odchwaszczone wszystko i nakrywane białą włókniną, bo w lutym są bardzo duże przymrozki i one sobie tam rosły pod spodem. Nie obrywałam szczypioru od cebuli, chyba że gdzieś tam potrzebowałam, no to tam pojedyncze, ale tak za dużo nie. I później nie dawałam żadnego nawozu, nic. Następnie w okolicach Końca maja już na czosnku pojawiły się te takie kwiatki czosnku, te takie świderki, które teraz właśnie w ogrodzie warzywnym, jak rosną na zewnątrz czosnki ozime, to właśnie teraz na początku czerwca obrywamy właśnie. I to było zrobione miesiąc wcześniej. No i jak już pojawiły się właśnie te kręciołki, no to zwiększyłam tutaj ilość podlewania, bo właśnie to jest ten moment, gdzie czosnek rośnie najbardziej. Także jak przeoczycie i te kręciołki u was zostaną, no to będziecie mieli na pewno zdecydowanie mniejszy czosnek niż byście mogli mieć. A taki czosnek teraz, no wiadomo, że zużyjemy na świeżo oraz też do przetworów. I tak jak teraz go powyrywam, to zostawię sobie pod tarasem na takiej kratce i tam sobie będzie obsychał razem z cebulą, a następnie, jak już sobie to wszystko ładnie obeschnie, poprzycinam i będę miała w spiżarni do wszystkich przetworów i do zjadania na świeżo. Ale się cieszę, słuchajcie, bo to tak nie jest takie codzienne, żeby wszyscy mieli o tym czasie czosnek i cebulę. Uprawiajcie, bo tak naprawdę można posadzić sobie w całej szklarni, nie tylko w jednym miejscu. Ja wiedziałam, że mniej więcej tyle akurat potrzebuję. Mam dwa ogrody warzywne, więc tu i tu to już mi tam w zupełności wystarczy. Ale jeżeli macie właśnie szklarnie, tunele foliowe, to wykorzystajcie to miejsce i wysiewajcie sobie takie rzeczy jak sałata, rzodkiewka już wczesną zimą, czy późną zimą i tak samo zadbajcie o to, żeby sobie wsadzić cebulę i czosnek. Pamiętajcie, zapiszcie sobie w kalendarzu w listopadzie przypominajkę, żeby wsadzić cebulę i czosnek. Jak będziecie w ogóle mieli już w tak drugą połowę maja, to za mocno nie podlewajcie cebuli, bo ona będzie wam jakby pękać. Cebula właśnie już w szklarniach w drugiej połowie maja, ona już tak bardziej twardnieje i już zaczyna tworzyć tą taką łupinkę i jeżeli będziemy za dużo ją podlewać, to ona będzie tak brzydko pękać i nie będzie dobrze się przechowywać. Ta cebula, tak samo jak czosnek, na kratkę obeschnie sobie, utnę te wszystkie szczypiorki i będę przechowywała w spiżarce i ona się będzie przechowywała nawet do końca lata, także cebuli w tym roku do przetworów raczej kupować nie będę musiała, bo jak wezmę z dwóch ogrodów, to ojejku mi starczy, a później to już i tak będzie świeża. Jestem ciekawa, czy ta cebula Globo, którą uprawiałam co roku, wiecie, gdzie są te sadzonki, bo błędnie wskaźniki włożyliśmy i gdzieś sobie rośnie, ale gdzie to nikt nie wie. Część już wyrwana, tamte jeszcze sobie zostawię, żeby wam się na Instagramie pochwalić. <laughs> A chodźcie teraz jeszcze oprowadzę was po szklarni, pokażę, co tu rośnie i co tu planuję robić. Na wstępie mam dwa pomidorki koktajlowe, które są niesamowicie plenne, które kwitną niesamowicie i żeby właśnie zawiązywały się te wszystkie kwiatki, to można albo tutaj potrząsać, albo użyć szczoteczki sonicznej, żeby sobie tutaj wywołać drgania. Chociaż na przodzie szklarni to aż takiego problemu nie ma, no bo tutaj wiadomo, że co chwilę zawiewa wiatr, więc one się ruszają i sobie się zapylają same. Teraz jak mamy już właśnie czerwiec, to są już te fale upałów, więc bardzo ważne jest, żeby podwieszać sobie białą włókninę bądź na zewnątrz nakładać siatkę cieniującą, która spowoduje, że Tutaj nie będzie aż tak gorąco, bo jeżeli będzie za gorąco, to pomidory nie będą się zapylały, ponieważ pyłek będzie zbyt suchy, albo jak będzie bardzo zimno, no to wtedy też się nie zapyla, ale raczej teraz w czerwcu to mamy problem z tym, że jest za gorąco. Sałata już oczywiście musi stąd zrobić wyjazd, bo już jest za duża, już zakwitła, już nie jest smaczna, już gorzknieje. Koper, który wysialiśmy też właśnie, można powiedzieć, na koniec zimy. Zobaczcie, jaki jest ogromny, potężne baldachimy. I teraz tak, do ogórków kiszonych, których jeszcze nie mam, ogórki dopiero mi podrastają, bo zbyt późno w tym roku były wysiane, to ten koper teraz już jak tutaj ten zawiązuje te wszystkie nasionka i już jest gotowy do tego, żeby użyć go do na przykład ogórków kiszonych, to teraz wyrwę, zawieszę pod tarasem, żeby sobie obsechł i żeby już się nie rozsypywał mi tutaj i wykorzystam właśnie ten suszony do przetworów. A tutaj dalej musicie wejść głębiej. Pod ścianą rośnie fasolnik chiński. Tylko 3 sadzonki, bo na poprzednim filmiku widzieliście, że w gruncie bardzo dużo fasolnika wysiałam. Tutaj są ogórki sałatkowe. Jak zniknie koper, to tutaj się zluzuje miejsce dla nich. Z tej strony tutaj są wsadzone 3 melony, które przeszły wiele, bo przeżyły przędziorka, więc dopiero teraz odbijają. Następne pomidory samosiejki. Wcześniej w kwietniu albo na początku maja pokazywałam wam, że tutaj rosła właśnie cebula ozima, tak jak ta pierwsza, tylko że ta była wsadzona jeszcze wcześniej, gdzieś tam nad koniec października właśnie i ona już była gotowa do zbioru, także tą już całą zjedliśmy. Nie zjedliśmy, tego przechowuję, a tutaj rosną samosiejki, które rosły w pomidory w zeszłym roku i tak żal było nam wywalić, więc sobie tutaj się trzyma cały czas. Z tej strony tutaj mam truskawki. Nie wiem, czy pamiętacie odcinek z... Co to było? Sałatka ze szpinakiem i truskawkami na wiosnę, to właśnie jeszcze owocują. I teraz... Ale pyszne, blada była, ale słodka niesamowicie. Teraz truskawki, te całoroczne, zależy też jakie macie, bo są odmiany takie, które nie wypuszczają tych rozłóg, a są odmiany, które zwisają i tutaj kwitną dalej. Ja nie chcę, żeby mi zwisały, ale z kolei zależy mi na tym, żeby je rozsadzić, żeby sobie pozyskać sadzonki. Jak widzicie tutaj, wychodzi pęd od truskawki, pierwsza sadzonka, pęd i znowu druga sadzonka, pęd i będzie trzecia sadzonka. Dla mnie z doświadczenia wiem, że najbardziej wartościowe są te pierwsze sadzonki. Więc tutaj już od razu obrywam to do kompostu i to zostawiam jeszcze trochę.
Jak troszeczkę podrośnie, albo można już nawet teraz, tutaj podkładam gdzieś tu z boczku doniczkę z ziemią i one się mi pięknie ukorzeniają i nie ma żadnych strat jakości, bo odżywiane są na początku przez rodzinę mateczną, a potem jak już właśnie się ukorzeni, bo tutaj widzicie są takie grudki, z których wypuszczają korzenie, to właśnie jak się dostanie ziemi i wilgoci, to te korzenie podrosną. Jak już będzie ładnie ukorzenione w doniczce, że ta doniczka praktycznie będzie cała przekorzeniona, to wtedy odcinam tutaj od rośliny matecznej i mam kolejną sadzonkę truskawki, swoją darmową. <laughs> Tutaj mam papryki. Już wcześniej na filmiku Wam mówiłam, że papryki w tym roku miały przędziorka, bo przez to, że przyniosłam roślinę ozdobną do domu z przędziorkiem, to mi przeszło na wszystkie sadzonki i tak walczyłam, walczyłam. Na szczęście przędziorek zwalczony. Są byle jakie, ale są. Odbiją. Na górnej części na pewno będą odbijały i tych papryk trochę tam zbierzemy. I tu mam też jeszcze kilka sadzonek ogórków sałatkowych. Często pytacie, czy ogórki mogą rosnąć razem z pomidorami. Słuchajcie, no ja co roku uprawiam i uważam, że mogą. Byle tylko nie rosły tak bezpośrednio, zaraz tu, zaraz jedna koło drugiej. Tu jest odstęp jakieś 40-50 centymetrów i no sami zobaczycie, czy będą rosły, czy nie będą rosły. Będziemy widzieć za miesiąc, czy tam coś kwitnie, czy nie kwitnie, czy są ogórki, czy nie. Że przynajmniej obalimy albo potwierdzimy ten mit. Mi się wydaje, że będzie okej. Także słuchajcie, zapraszam Was na kolejny odcinek. Zapraszam Was do obserwowania i do tego, żebyście napisali w komentarzach, jak wyglądają Wasze ogródki warzywne, czy macie jakieś choroby, czy szkodniki, bo w tym roku jest bardzo duża różnica do poprzednich lat. W tym roku jakoś tak wszystko niby wysialiśmy normalnie, ale tak trochę niektóre rośliny nie chcą rosnąć, szkodników było full, więc w niektórych ogrodach tak naprawdę sezon dopiero wysiewów się zaczyna, bo wszystko, co było wysiane wcześniej, to dopiero teraz musi być wysiane jeszcze raz, bo z tych pierwszych nie ma zbiorów. Były grady, są bardzo duże zalania terenów. Dajcie znać, jak to u Was w tym roku. I do zobaczenia. Mam nadzieję, że jeszcze trochę i będziemy robić przetwory z wszystkich naszych wspaniałych pomidorów. U mnie jeszcze zostały ostatnie słoiki z sosem pomidorowym do makaronu, który tak lubicie i który my uwielbiamy. Ja się śmieję zawsze, że gdyby nie ten sos, to moja rodzina by głodowała, bo często jest tak, że nie mamy czasu, żeby ugotować obiad i jak proszę Jacka, żeby ugotował obiad, jak gdzieś tam wracamy ze szkoły, to on zawsze, <laughs> to już jest więcej niż pewne, że idzie po prostu do spiżarni, otwiera słoik i wlewa do makaronu i już mamy obiad zrobiony. Także no, nie przejadło się im. I pamiętajcie, żeby ten przepis zrobić przynajmniej z 4 porcji. Do zobaczenia. <laughs>